Czekaj, czekaj, zapnę ci tylko.
Spoko, spoko.
Spoko, spoko. Beze mnie, nie? Ta, na tej wysokości?
Dobrze, tak, tak, super.
Tak?
Dobra.
Dobra, proszę bardzo, zaczynajcie.
<laughs>
Agata Barwińska świeżo po zejściu z wody i świeżo po zdobyciu brązowego medalu Mistrzostw Europy Seniorów w klasie Laser Radial. No co czuje sportowiec w takim momencie?
O Boże, czuję się niesamowicie, jestem przeszczęśliwa, bo to jest mój oczywiście pierwszy medal seniorski, także no jestem po prostu w niebo wzięta i się mega cieszę i to był ciężki tydzień, ciężki naprawdę, pod dużą presją i e, ale uda- wydaje mi się, że dobrze pływałam i opłaciło się na koniec. <laughs>
Jaki był klucz do sukcesu?
E, jaki był klucz do sukcesu? <laughs> Spokój, e, skupienie na sobie i obserwacja akwenu. I myślę, że trochę też znajomość tego akwenu jednak e, trenowaliśmy tutaj e, całe lato. Zazwyczaj nie trenujemy tutaj, ale w tym roku zaczęliśmy trenować, wiadomo, sytuacja na świecie jest jaka jest, więc trenowaliśmy tutaj naprawdę sporo w tym roku. No i akurat się tak złożyło, że Mistrzostwa Europy zostały przeniesione tutaj, więc e, myślę, że znajomość akwenu.
Agata, byłaś w czołówce praktycznie przez całe regaty. Na tym miejscu medalowym, ale po wczorajszym dniu z tego miejsca medalowego spadłaś na czwarte miejsce. Jaka była taktyka na ten dzisiejszy dzień i co czułaś wtedy, wczoraj, a co czułaś dzisiaj? Z jakim nastawieniem przystępowałaś do tego finalnego etapu?
A myślę, że moje nastawienie było każdego dnia takie samo, że przystępowałam do każdego wyścigu jako osobnego wyścigu i e, co jakby nie zwracałam w ogóle uwagi na to, co, na, patrzyłam na wyniki, ale nie do końca jakby patrzyłam na punkty, więc, bo nie chciałam wiedzieć, mieć matematyki w głowie i kalkulacji, także e, myślę, że to.
Tutaj przez całe zawody żadnych wywiadów, ponoć nawet telefonu nie miałaś <laughs> przy sobie. To taka metoda na wyłączenie głowy, na uspokojenie emocji?
E, tak, myślę, że to dla mnie właśnie, na mnie to działa, że jakby nie lubię, jak ktoś mi przeszkadza w trakcie, jestem w swojej, że tak powiem, bańce mydlanej i tak właśnie chciałam, żeby było i e, trzyma, utrzymałam się, że tak powiem, swoje postanowienie, więc e, przepraszam za to media wszystkie, <laughs> ale e, teraz, teraz obiecuję, że daję długi, dobry wywiad i teraz może już być. <laughs>
I ta bańka pięknie pękła dzisiaj na koniec tego dnia. Brązowy medal pięknie smakuje. Obserwowałaś rywalizację w tej czołówce. Dzisiaj stało się coś niesamowitego. Pewny złoty medal praktycznie straciła Anne-Marie Rindom. Jak to z twojej perspektywy wyglądało?
Myślę, że każdy jest człowiekiem i tak jak ja miałam bardzo dobre kwalifikacje przed wczoraj, miałam gorszy dzień, ale To pokazuje, że każdy, no, to pokazuje, że każdy jest człowiekiem, każdy się myli i nie za... w żeglarstwie nigdy nic nie jest pewne do samego końca.
Agata, przed chwilą ściskałaś się ze swoim partnerem życiowym, który tutaj się ściga w klasie Laser Radial, Lorenzo. No i chyba wszystko wskazuje na to, że będzie podwójne świętowanie dzisiaj.
Miejmy nadzieję. Co prawda spytałam się go i powiedział, że nie jest do końca pewny, tak samo jak ja nie byłam do końca pewna tych wyników e, e, do momentu, kiedy stanęłam na brzegu. Także myślę, że musimy poczekać na oficjalne wyniki, ale miejmy nadzieję. <laughs>
Tego życzymy w takim razie i dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Dziękuję. Super, pięknie.